Dziecko nie chce kontaktu z rodzicem, ale przyczyną nie jest alienacja. Co robić? Jeśli nie masz czasu posłuchać teraz, to zapisz sobie ten materiał na później. Czy wiesz, że nie każde zerwanie więzi z dzieckiem wynika z manipulacji czy alienacji? Czasem dziecko naprawdę nie chce się widywać z danym rodzicem. Dziś opowiem, co może być przyczyną takiej odmowy. A swoją drogą, dopuszczasz do siebie taki scenariusz? Zacznij od zadania sobie trudnego pytania. Czy twoja relacja z dzieckiem była bliska? Czy byłeś obecny na co dzień? Czy może zniknąłeś po rozwodzie? Czasem dziecko odmawia kontaktu, bo nie czuje się z tobą bezpiecznie. Może z powodu twojego zachowania, bycia zbyt surowym lub krytycznym wobec dziecka albo drugiego rodzica. Nie zawsze odmowa wynika z alienacji. Dziecko może odczuwać brak zrozumienia, strach lub bunt. Bywa też tak, że dziecko ma trudności z zaakceptowaniem zmiany dotychczasowych relacji lub nowego partnera rodzica. Sytuacja komplikuje się, gdy rodzic, z którym dziecko nie mieszka, a ma tylko kontakty, publicznie krytykuje drugiego rodzica przy dziecku. Takie wyrażanie negatywnych opinii o drugim rodzicu w obecności dziecka może wywołać u dziecka dezorientację, stres i konflikt lojalnościowy na własne życzenie. Dziecko nie chce słuchać krytycznych uwag, wyzwisk pod adresem drugiego rodzica. Jest zmęczone kontaktami, na których nie czuje się komfortowo i jest zmuszony przytakiwać rodzicowi, choć wcale nie zgadza się z jego zdaniem lub wchodzić w bezcelową dyskusję, która jeszcze bardziej psuje atmosferę kontaktów. Nie wspomnę już o sytuacjach nadużywania władzy rodzicielskiej w postaci przemocy. Co możesz zrobić? Przede wszystkim nie naciskaj na dziecko i nie reaguj agresywnie. Ważne, by zachować spokój i szacunek. Rozważ mediację rodzinną lub skorzystanie z pomocy psychologa dziecięcego, który pomoże zrozumieć Ci, jakie emocje kierują Twoim dzieckiem. Nie każde nie chcę wynika z alienacji. Czasem dziecko odmawia kontaktu, bo czuje się zranione, rozżalone czy niezrozumiane. Pamiętaj, to przede wszystkim sygnał dla Ciebie, że dziecko potrzebuje wsparcia i zrozumienia.